Nazywam się Maciej Oszczudłowski, jestem pracownikiem pierwszej kliniki urologii CMKP i znajdujemy się obecnie w szpitalu imienia profesora Witolda Orłowskiego w Warszawie, gdzie przed chwilą dokonaliśmy pierwszego w województwie mazowieckim refundowanego zabiegu implantacji elektrody służącej do neuromodulacji krzyżowej. Neuromodulacja krzyżowa adresowana jest do pacjentów, do dwóch grup chorych. Są to pacjenci albo dotknięci zespołem pęcherza nadaktywnego, często przebiegającym z nadaktywnością, z parciami naglącymi i nietrzymaniem moczu. Druga grupa chorych są to chorzy, którzy mają zatrzymanie moczu bądź niepełne opróżnianie pęcherza moczowego w wyniku niewydolności mięśnia wypieracza pęcherza moczowego. Zespołem pęcherza nadaktywnego dotkniętych jest około 12-16% populacji ogólnej, natomiast początkowo ci chorzy otrzymują terapię standardową, która polega na leczeniu farmakologicznym. Dopiero chorzy, którzy nie uzyskują spodziewanej poprawy po tejże terapii, są adresatami neuromodulacji krzyżowej. W przypadku chorych, którzy dotknięci są nadaktywnością pęcherza moczowego, u nich dochodzi do zmniejszenia dolegliwości ze strony dolnych dróg moczowych, polegających na zmniejszeniu częstości oddawania moczu, częstości doświadczanych epizodów parć naglących, jak również do zmniejszenia częstości występowania nietrzymania moczu w wyniku tych parć naglących, bądź całkowitego ustąpienia dolegliwości. Natomiast chorzy, którzy dotknięci są zatrzymaniem moczu w przebiegu niewydolności wypieracza pęcherza moczowego, są w stanie oddawać mocz w sposób całkowity bądź z niewielkim zaleganiem moczu po jego oddaniu. Procedura składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap polega na implantacji elektrody w okolice nerwów krzyżowych. Ta elektroda służy do wykonywania terapii, natomiast urządzeniem, które tą terapię aplikuje, jest neuromodulator. To jest neuromodulator zewnętrzny. W fazie testowej podłączony jest on do przewodu wyprowadzonego na skórę chorego. W trakcie tej fazy, czyli w trakcie fazy testowej, sprawdzamy, jaka jest poprawa, czy jest ona satysfakcjonująca zarówno nas, jak i chorego. Jeśli taką poprawę uzyskujemy, wówczas rezygnujemy z zewnętrznego neuromodulatora po około 2 tygodniach i implantujemy neuromodulator wewnętrzny, który zaopatrzony jest w baterię wystarczającą na około 5-8 lat, w zależności od parametrów ustawionej terapii. Do obsługi terapii wykorzystywana jest aplikacja wgrana w smartfon. Aplikacja ta służy do sprawdzania skuteczności terapii, jak i do wybierania pewnych programów terapii i to urządzenie wykorzystywane jest zarówno przez lekarza programującego terapię, jak i pacjenta, który później z tej terapii korzysta.